W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się oryginalnemu scenariuszowi filmu Harry Potter i Komnata Tajemnic i sprawdzimy, jakie jego elementy nie trafiły do ekranizacji bądź zostały w niej zmienione. Zapraszamy. Oczywiście można gadać o pierdołach, ale wy wiecie, że my nie lubimy gadać o pierdołach, dlatego wyszukaliśmy z czeluści internetu specjalnie dla was oryginalny scenariusz filmu. No właśnie, jak to ze scenariuszami bywa?
No tak to bywa, że niektórych w ogóle nie ma, na przykład kamienia filozoficznego się nie znalazło, prawda?
No tak, ale ja myślałem, że powiesz od tej drugiej strony. Wiadomo, kiedy powstaje scenariusz, pierwsza wersja scenariusza jest bardzo gruba. I potem sukcesywnie w trakcie przygotowań do filmu, czy samego kręcenia ten scenariusz no, traci na objętości, traci na wadze, aż w końcu mamy taką rzecz finalną, w której więcej rzeczy nie ma niż było na początku. Mimo że to jest jedna z ostatnich wersji scenariusza, wersja, na której już nagrywali film, to nadal znalazły się w nim elementy, których próżno szukać w ekranizacji. Oczywiście można skupić się na dodatkach z D V D, usunięte sceny i tak dalej, i tak dalej. Dlatego na takich pierdołach nie będziemy się skupiać, a skupimy się na tym, czego nie było nigdzie. Na początek taka może mała drobnostka, lekkie skrócenie sceny, która pojawiła się w filmie. Mianowicie Masonowie są na Privet Drive, rozlegają się hałas, a przecież Masonowie wiedzą, że tam nikogo nie ma. Na kogo winę zwala Vernon?
No na kłota.
Na kota, tak.
<laughs> Na kłota, którego nie mają.
Tak, i tutaj <laughs> właśnie pojawia się w związku z tym taka, taki dialog. Wujek Vernon. Nie przejmujcie się tym, to tylko yy, kot. Dudley. Kot? Jaki kot? Wujek Vernon. Nasz kot, tygrysie.
Tygrysie.
<laughs> Tygrysie.
To, mnie, to, to chyba mnie najbardziej rozwaliło.
America Tiger.
Tygrysie.
<laughs> Swoją drogą z Masonami jest więcej scen, ponieważ w następnej scenie z Masonami pojawi się znowuż odniesienie do tego kota, ponieważ wujek Vernon opowiada dowcip o golfiście i oczywiście <laughs> rozlega się jakiś tam tumult na, na piętrze, hałas. I pan Mason mówi: brzmi, jakby ten wasz kot wlókł coś za sobą, Dursley. Wujek Vernon: proszę się nie martwić, załatwię to. <laughs> Jesteś u kogoś w domu, ktoś mówi, że ma kota i hmm, brzmi, jakby coś wlókł ten wasz kot. <laughs>
Po co on się w ogóle tam wnika, co ten kot robi? Robi to robi, no powinien być zachować to dla siebie, nie?
Znaczy jakoś nie żałuję, że, że tej wstaweczki nie ma. Za to żałuję, że kolejnej nie ma z Masonami.
O lodach?
Tak, z Masonami, którzy w końcu wybiegają z domu. Za nimi Dursleyowie biegną. I ostatnia deska ratunku. Jak?
Mamy lody!
Tak, ciotka Petunia, mamy lody! Jakby mieli wrócić. O, mają lody. Jesteśmy biedni.
No tak, bo w końcu Masonowie taka bida, że nawet nie stać ich na lody, więc no.
Ale teraz poważniej. Bo po tej scenie bezpośrednio następuje scena, której zabrakło i która miałaby wielkie znaczenie dla filmów o Harrym Potterze. Mianowicie możesz tutaj sobie zobaczyć, z czym wraca Vernon do domu.
Ale w sensie, że gdzie?
Z listem. Wraca z listem, wściekły, otwarty list, podaje Harry'emu. Proszę, czytaj to, Harry. Drogi panie Potter, zostaliśmy powiadomieni, że zostało użyte w zaklęcie swobodnego zwisu w miejscu pana zamieszkania dwanaście minut po godzinie siódmej tego wieczoru. Jak pan dobrze wie, i czarodzieje, niepełnoletni czarodzieje i wujek Vernon kończy, mają zakazane używanie magii poza szkołą.
No i to było w książce, a nie było tego w filmie.
Tak, i z tego skorzystał potem Alfonso Cuarón w trzeciej części, kiedy to Harry sobie pod kołdrą czarował. Różne rzeczy dziwne chłopcy robią pod kołdrą, ale rzucać zaklęcie Lumos, tak. No i oczywiście tutaj dalej.
No ciemno mu było pod tą kołdrą, nie wiedział, co tam robi, więc <laughs> poświęcić.
Oczywiście, <laughs> pomińmy to, oczywiście dalej Vernon mówi: nie powiedziałeś nam, że nie wolno ci używać magii w domu. Wyleciało ci z głowy, prawda? A zatem mam dla ciebie wiadomość, chłopcze. Zamykam cię. A jeśli tylko spróbujesz wydostać się za pomocą magii, i tak cię wywalą. Nigdy nie wrócisz do tej szkoły. Nigdy!
Ha, ha, ha.
Buahaha. Brakowało mi tego, szczerze mówiąc. Film.
A czy ja wiem? To już tak, i tak ten, ten pobyt Masonów jakiś taki był.
Znaczy pobyt Masonów.
Nie lubię tej sceny w ogóle w tym filmie.
Znaczy pobyt Masonów, ale mnie zabrakło właśnie tego, że, żeby zostali powiadomieni, że Harry'emu nie wolno czarować poza szkołą.
No to fakt, no bo to było chyba dość istotne.
No, bardzo istotne.
No bo przecież Harry straszył Dudleya przez bardzo długi czas, no przez, przez całe wakacje, że mu ogon dorobi, czy coś tam mu zrobi. I on się bał, bo nie wiedział, że Harry nie może.
Swoją drogą tutaj pojawia się troszkę przerobiona scena z książki, kiedy to Dudley chodzi, ej, a ja wiem, co dzisiaj jest, a ja wiem, co dzisiaj jest.
No.
Tylko że tutaj ta scena nie pojawia się w momencie, kiedy Harry tam y, jest na, na podwórku, tak? Tylko kiedy już Harry jest zamknięty i Dudley podaje mu przez klapkę w drzwiach y, miskę z zupą. I wtedy Dudley mówi, a ja wiem, co dzisiaj jest. I Harry mu odpowiada, bardzo dobrze, Dudley, w końcu nauczyłeś się dni tygodnia, prawda? Dudley, dzisiaj są twoje urodziny i wszyscy mają to w nosie. No i oczywiście Dudley zamyka tę klapkę, sobie odchodzi. No a Harry próbuje nakarmić sówkę rozmokłymi warzywkami. I nie odwracaj, nie, nie ma sensu odwracać dzioba, to wszystko, co mamy.
Mniam.
I stara się ją karmić, i karmić, i karmić.
A nie pamiętam, to było w filmie? To z tą sobą? Nie.
Nie, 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 nie. Po prostu został zamknięty, zamknięty.
To chyba w książce musiało być, było dokładnie te same słowa, że nie ma co odwracać dzioba, nie?
Tak.
To chyba w książce tak było.
Tak, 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 tak. To jest dokładnie scena z książki. Troszkę szkoda, że relacje Dudleya z Harrym zostały w filmach tak strasznie okrojone.
No mi się wydaje, że w ogóle relacje Harry'ego z wujostwem są słabe w filmach. W każdym filmie.
No to, to już jest w ogóle...
No może w ostatnim filmie, znaczy w ostatnim, w pierwszych insygniach, gdzie tam z ciotką Petunią, zresztą to są usunięte sceny te pierwsze sceny.
No usunięte sceny.
No i one były dobre według mnie, z ciotką Petunią przynajmniej, no jeszcze zostały usunięte.
Najwięcej relacji z Dursleyami znajduje się w usuniętych scenach. Ale teraz jedna rzecz, która generalnie kojarzycie moment, kiedy Harry ucieka z domu wujostwa. W jaki sposób ucieka w filmie?
No ucieka przez okno, które, które jest zakratowane i bliźniacy z Ronem wywalają kratę samochodem.
No tak, no co się dalej dzieje? Chodzi mi o sytuację z wujem Vernonem. Do konkretów, kochanie, do konkretów.
No tak, no Harry wyskakuje tam, chce wskoczyć do Forda Anglii, ale wuj Vernon podbiega i łapie go za nogę.
Tak.
No.
No dalej!
No co? No i wuj Vernon wypada, no.
Tak, ciągną, wuj Vernon wypada.
Bo Harry ma tyle siły, bo Harry ma tyle siły, że potrafi takiego stukilowego kloca wyciągnąć z okna.
Stokilowego kloca potrafi wyciągnąć z okna, źle to zabrzmiało.
No dobra, no Vernon trochę cięższy był.
Znaczy wiesz co, ironizujesz teraz, ponieważ znasz scenariusz.
stupięćdziesięciokilowego kloca.
W scenariuszu scena wyglądała mniej więcej tak, że wuj Vernon łapie Harry'ego za nogę, ale Harry nie jest w stanie się wydostać. Im bardziej wuj Vernon trzyma go za tę nogę, tym bardziej Harry wyślizguje się Ronowi. Aż w pewnym momencie, no jest tam zamieszanie, Hedwiga zaczyna uderzać dziobem o zamek klatki. Uderza, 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 aż wreszcie klatka otwiera się. Wtedy sowa wylatuje z klatki i dawaj!
I dziobie.
Atakuje Vernona, dziobie go po rękach, aż ten z bólu puszcza Harry'ego. Harry wpada do samochodu, odlatują samochodem, sowa za nimi.
No i to miałoby sens, że Harry był w stanie wydostać się z uścisku Vernona.
Znaczy bardziej miałoby to sens niż ryzykowanie życia wuja, wyrzucając go z okna.
Bo jego uścisk został...
A troszkę w tym filmie, ja wiem, że to jest film dla młodszych, no dobrze, ale troszkę to jest, ja wiem, że to jest film dla dzieci, ale kiedy Vernon wypada z okna, z pierwszego piętra, to Harry patrzy i się cieszy.
Ale to nie była wina Harry'ego, że on wypadł z okna.
W ogóle żadnej troski, że kurczę, mogłem właśnie zabić człowieka. Kij z tym, że to wuj, którego nienawidzę, ale mogłem go zabić.
No to, to tak zbliża go trochę do Percy'ego Jacksona, że matka mu zginęła, on się cieszy. Znaczy cieszy, nie rozpacza.
Jezus, Jezus, Jezus. Jesteś okropna. Yy, scena, mała taka scenka, która też tutaj zwróciła moją uwagę. Pan Weasley poznaje Harry'ego. Powiedz mi, Harry, do czego służy gumowa kaczka? Ależ to śmieszne.
Rubber duck.
Ależ to śmieszne, że czarodzieje nie wiedzą, do czego służy gumowa kaczka.
No właśnie to takie było... Śmieszne było, no bo nie powiem, no pamiętam, że w kinie chyba wszyscy parsknęli śmiechem. Czasami jak potem jak oglądam też, jak oglądam też parskałam śmiechem, ale tak naprawdę to jest tak absurdalne i niedorzeczne, że aż po tylu latach stwierdzam, że to jest
Znaczy, generalnie dowcipy w Harrym Potterze są dość suche, żeby nie powiedzieć, że drewniane.
brytyjskie?
Nie wiem. W każdym razie w scenariuszu mamy powiedz mi, do czego, jaka jest dokładna, dokładna funkcja parkometru. Parkomatu. Park, parko, jest.
Parkomat.
Parkomatu. <laughs> Parkometru miałem powiedzieć.
Ale chyba parkometr też chyba kiedyś funkcjonował. No nie, mniejsza o to.
Więc to, to miałoby sens, że facet interesuje się typowym urządzeniem mugolskim, tak.
Czymś bardziej skomplikowanym niż gumowa kaczka. Ale chyba w książce też było parkomat. On chyba też o parkomat pytał.
W książce nie pamiętam, natomiast w filmie na pewno. Najbardziej brakująca scena w Komnacie Tajemnic. Księgarnia, pan Weasley, pan Lucius. Co się dzieje w książce?
Jezus, oni się tłuką jak dzieciarnia. I to była super scena, której nie było w filmie i naprawdę było szkoda.
Tak, bo generalnie kiedy w książce Lucius Malfoy ubliża Ma- y, Arturowi Weasleyowi, Weasleyowi, ten się w końcu wścieka i przewala mu. I oni zaczynają się tłuc pięściami, potem książkami. Tłuką się i wszyscy po prostu jest wielkie zamieszanie, rozdziela ich Hagrid. W filmie Lucius Malfoy ciśnie Arturowi, a Artur robi minę mniej więcej taką i rozchodzi się po kościach. W scenariuszu oryginalnym mamy scenę, kiedy Lucius Malfoy mówi: oczywiście, ci, z którymi trzymasz, patrząc na państwa Grangerów, a ja myślałem, że twoja rodzina nie może już niżej upaść. Pan Weasley rusza w kierunku Luciusa Malfoya, by go uderzyć. Hagrid występuje naprzód, kładzie spokojnie rękę na ramieniu pana Weasleya. Zignoruj go, Arturze. Pan Weasley cofa się. I to jest właśnie ta scena, której zabrakło. Znaczy i tak film nawet od początku nie zakładał, że oni się będą tłuc, ale był ten ruch, ta męska decyzja Artura Weasleya, który nie pozwoli obrażać swojej rodziny, bo taki ciapowaty wyszedł w filmie jednak.
No tak. No tak, on zrobił minę, no ubodło mnie to, no ale udam, że nie.
No.
<laughs> Taka jakaś taka...
No. Hagrid tutaj mówi, że no nie ma sensu słuchać Malfoyów. No super, Hagridzie, szkoda, szkoda, że tego w filmie nie było.
A w, w tym filmie chyba w ogóle Hagrida tam nie było w Esach Floresach, jeśli się nie mylę.
Nie, też, też może był, bo on Harry'ego tam odprowadzał, chociaż zostawił go, nie, zostawił go w rękach Hermiony, że już jesteś w dobrych rękach.
No.
Idiotyczna scena, pierwsza idiotyczna scena, której się cieszę, że w filmie nie było. Znaczy, generalnie nie lubię sceny w filmie, jak oni lecą tym Fordem Anglią, szukają pociągu, pociąg się pojawia i nagle Harry leci i trzyma się, już spada tam niemalże.
Nie, nie powiem, ja ją bardzo lubiłam zawsze.
Nienawidzę tej sceny.
Co prawda to jest absurdalna, w książce tego nie było, ale zawsze mi się ona podobała.
Ja jej nienawidzę. I jak pogłębić głupotę tej sceny? Ano tak, że kiedy ten ekspres przejeżdża pod nimi, Harry wisi, Harry patrzy w okno tego ekspresu, a tam z twarzami przyciśniętymi do szyby Neville i Seamus. Zaskoczeni spoglądają na Harry'ego. Rany boskie, to... Ale to jest takie, taka hollywoodzka papka mi się wydaje.
Nie, nie, to by, to by było złe.
Nie?
No, to by było złe, no, naprawdę.
Rozwijają się nam sceny z Filchem.
O, Filcha za mało.
Bo oczywiście mamy scenę, scenę, że tam Harry znalazł kopertę z Migu Roka, oddaje Filchowi. I kiedy pani Norris zostaje spetryfikowana, Filch atakuje Harry'ego przy dyrektorze, przy wszystkich. Jego zapytaj! To on to zrobił! Wie, to widziałem, widzieliście, co napisał na ścianie. Poza tym on wie, wie, że Jestem charłakiem. Harry pyta, to nieprawda, proszę pana, przysięgam, nigdy nie dotknąłem pani Norris i nawet nie wiem, co to jest charłak. Filch, brednie, widział mój list z wmigu Roka. No oczywiście z filmu zostało to wycięte, usunięte sceny, tylko tyle, że Harry podaje Filchowi list z wmigu Roka. Także tej sceny nie było.
No ale to by było, rozwiązywało zagadkę, jaką jest, skąd Filch wiedział, żeby oskarżyć akurat Harry'ego.
Tak, dlaczego Harry?
No bo czemu akurat Harry'ego? Bo co? Bo stał najbliżej?
No. Bo najwięcej błota znosił w Hogwarcie. Hermiona. Oczywiście w książce Legendę Komnaty Tajemnic opowiada uczniom profesor Binns. Historia magii i tak dalej. W filmie opowiada profesor McGonagall.
McGonagall.
Jak przekonać zasadniczą nauczycielkę do tego, żeby opowiedziała ci legendę niezwiązaną z jej przedmiotem? Bo w filmie to jest, proszę nam opowiedzieć legendę. No dobrze. To takie w stylu, pani profesor, proszę nas zwolnić z lekcji. No dobrze. Nie?
No, no niby tak.
No to w filmie Hermiona ma, w, znaczy w scenariuszu, bardzo dobry argument. Hermiona. Pani profesor, zastanawiam się, czy mogłaby nam pani opowiedzieć o komnacie tajemnic. Profesor McGonagall odpowiada. Panno Granger, mój przedmiot to transmutacja. Hermiona. Tak, pani profesor, ale niewiele jest napisane na temat komnaty tajemnic, a dla tych z nas, y, których dotyczy to bezpośrednio, jest to niepokojące. No tak, jestem y, mugolakiem, szlamą, więc dla mnie to jest niepokojące.
Szlamą.
I to jest argument, który przekonuje profesor McGonagall do tego, żeby opowiedziała tę historię.
No. No to są takie drobnostki, które naprawdę mają znaczenie jak dla mnie. To wszystko.
Znaczy to jest takie pogłębiające troszkę.
No bo widać, że coś z czegoś wynika, a nie, że ktoś coś rzuca. No, no dobra, bez powodu.
No nie?
Daje się przekonać.
No dobra, trzeba fabułę pociągnąć naprzód, więc opowiem wam bez żadnego problemu.
A ile by to im zabrało? piętnaście sekund ten dialog?
No, o ile w ogóle. A wydaje mi się, że, że ma to, tak jak ty mówisz, duże znaczenie. Następna zmiana znowu dotyczy Filcha. Znowuż pokazuje jego nadgorliwość. Kiedy dochodzi do kolejnego ataku, profesor McGonagall zabiera Harry'ego do Dumbledora, a Filch pokrzykuje za nim: Czarna magia! To jest właśnie czym jesteś wypełniony, Potter. Nawet powietrze, którym oddychasz, wypełnione jest trucizną. Jesteś zły. Po prostu zły. <laughs> No.
Biedny. Biedny Harry.
Znaczy tutaj Filch mi się jawi jako jakiś kaznodzieja, nawiedzony kaznodzieja.
No.
Zło! Zły jesteś, przesiąknięty złem, nawet twój oddech to trucizna.
No. Szatan cię nawiedził.
Ave Satan! Nie?
Dobrze, dobrze tego nie było, bo to by było jeszcze bardziej pogrążające Filcha i tak jest dosyć, no, jego postać wykreowana dość,
Tak. No, dość, dość tak.
no, no.
Kolejna scena, <clears throat> kiedy nasi bohaterowie wypijają eliksir wielosokowy. Oczywiście nie wiedzieć czemu w filmie głos im się nie zmienia. I w filmie mamy scenę, kiedy wypijają i Ron mówi bloody hell. No bo, bo musisz mówić bardziej jak, jak oni. Bloody hell, okej. Natomiast w oryginalnym scenariuszu Ron. Harry, Harry, Ron, Ron. Bloody hell. Harry. Brzmimy jak my. Musisz brzmieć bardziej jak Crabbe. Ron, zmieniając głos. Bloody hell. Harry, niżej. Ron znowu, znowu podejmuje próbę. Bloody hell. Harry, mniej inteligentnie. I Ron mówiący coś w stylu bloody hell. Bardzo dobrze.
No bo wcale Malfoy nie zauważy, że jego przyjaciele mają zupełnie inny głos, prawda?
Nie zauważył Malfoy to idiota.
No właśnie Malfoy nie należał do tych głupich. Tylko jego koledzy.
No w filmie...
Może, może oni by nie zauważyli, że ma inny głos Malfoy, dlatego.
W filmie troszkę. I skoro jesteśmy przy, przy eliksirze wielosokowym, kiedy Hermiona zmienia się no, nieporadnie w kota. Yy, tak, w zasadzie, w zasadzie wątek kota Hermiony kończy się na tym, jak Ron patrzy, ona ma ogon, jak ostatni debil.
Nieporadnie? Bardzo poradnie jej wyszło to.
Pomińmy to. W scenariuszu jest scena następna.
No.
Jak Hermiona leży w skrzydle szpitalnym i Harry i Ron idą ją odwiedzić, dźwigając olbrzymie naręcza książek. Po prostu mnóstwo, mnóstwo książek. Przychodzą do Hermiony, Hermiona mówi, o dobrze, odłóżcie je tutaj, yy, zajrzę, coś tam, ten, yy, gada, gada. I Ron przekazuje jej informację od pani Pince, że pani Pince kazała przekazać ci, że bardzo by doceniła, gdybyś zostawiła choć trochę książek dla innych uczniów. A Hermiona oczywiście mówi, że no przecież ona musi się uczyć, przecież ona nie może teraz y, leniuchować, tak? No i potem przechodzą do rozmowy na temat Komnaty Tajemnic. Oczywiście mamy kilka zbliżeń na ogon Hermiony i Ron wyraża y, no, zdumienie, czy tego ogona kiedykolwiek się Hermiona pozbędzie. No i oczywiście tu Hermiona mówi, że pani Pince obiecuje, że ten ogon w najbliższym czasie zostanie usunięty. Szkoda, patrz, patrząc na to, jak wyglądała kocia Hermiona, to nie żałuję, że tego nie było w filmie.
No, tak trochę było, no. Takie no jak z takiej bajki niskobudżetowej dla dzieci.
Żenujące to było. Jak z filmu powiedziałbym z lat osiemdziesiątych, kiedy efekty specjalne kulały i trzeba było robić...
No, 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 no. Z czymś mi się na to kojarzy, ale teraz nie jestem w stanie sobie przypomnieć.
Znaczy dla mnie to był taki trochę styl niekończącej się opowieści, jeżeli chodzi o jakąś charakterystykę.
No i tam taki ptak był. Chyba taki z takim ptakiem.
No. I, i to ten. Gdyby to było dobrze pod kątem efektów specjalnych zrobione, no to mogłaby być scena dość ciekawa.
I humor. W końcu humor w Harrym Potterze, oczywiście w filmie go nie było. Kiedy Harry wyciąga z kibelka, yy, znaczy z kibelka, kiedy z kibelka wypływa dziennik Toma Riddla i Harry bierze go do rąk i próbuje otworzyć, Ron łapie go za rękę. Oszalałeś? To może być przeklęte. Tata opowiadał mi kiedyś o książce, którą ministerstwo skonfiskowało, a która wypa- wypalała oczy każdemu, kto próbował ją przeczytać. Co robi w, tak, w takiej sytuacji Harry? Zaryzykuje. Otwiera książkę i krzyczy: a moje oczy, moje oczy! Ron po prostu zamiera, zastyga w przerażeniu, a Harry zaczyna się śmiać. Ale ta scena rozwija się w jeszcze bardzo istotną rzecz.
No.
Bo kiedy dochodzi do tej sceny, pojawia się w łazience Ginny, która na ich widok i na widok dziennika ucieka. Harry mówi: Ginny, ja tylko żartowałem. No super, teraz już nawet twoja siostra myśli, że jestem potworem. A to jest ten moment, kiedy Ginny dowiedziała się w filmie, że Harry ma dziennik.
No. Ale wiesz co, jeszcze a propos tego wypływającego z kibelka e, dziennika. Turon jest przerażony faktem, że może książka w- <laughs> wypalić oczy Harry'emu, a nie, nie, nie zmartwili się tym, że ona po kanałach pływała, tam gdzie lecą siki i kupy, i że ona może być od, od, od kupy. I on tak sobie po prostu w ręce brał.
Oj tam.
<laughs>
Tutaj jeszcze Ron nawiązuje do swojego szlabanu, mówiąc, że Tom Marvolo Riddle, przecież on polerował jego puchar w y, gabinecie z trofeami, tak? Pamięta, że, że ślimaki musiał ścierać, śluz ślimaczy właśnie z tego nazwiska. I to też w filmie się nie pojawiło nigdy. No i potem oczywiście rozmowa z Hermioną. Hermiona próbuje rzucić zaklęcia, żeby uwidocznić tusz, ale jak doskonale wiemy, nic się nie udaje w tym temacie uczynić. I tak przechodzimy dalej do, do kolejnej ciekawostki. Tak, kolejna ciekawostka, która jest fajnym rozwinięciem, bo film znowu nas potraktował jak idiotów.
No to nic nowego.
Bazyliszek przylatuje w Fawkes, atakuje Bazyliszka. Co mówi Tom Riddle?
Wydubu, twój Feniks wydubał mojemu oczy, tak? Czy coś tam i
Tak. Tom Riddle robi w filmie za komentatora. Harry nie patrzy, a Riddle mówi: choć Feniks pozbawił Bazyliszka wzroku, to posiada on jeszcze węch.
powiedział. <laughs>
Powiedział, oznajmiając Harry'emu: Harry, możesz już otworzyć oczy. Idiota. Natomiast w oryginalnej, w oryginalnym scenariuszu Tom Riddle mówi tylko: głupcze, i myślisz, że jesteś bezpieczny, on nadal może cię usłyszeć. Bo Harry widział już na ścianie, że, że Fawkes wydubuje mu oczy. Harry już wiedział, że jest bezpieczny. I Riddle szydzi dopiero wtedy z niego, a nie informuje go: Harry, możesz otworzyć oczy. Zamiast podkraść się od tyłu i go dziabnąć w plecy. Jakimś.
No ale to jest, to jest nadal ten schemat, że zły musi zawsze sobie pogadać i poczekać na reakcję.
No. To teraz tak dla wyrównania kolejna scena, która dobrze, że z filmu wyleciała, mianowicie kiedy już Ginny została uratowana, idą z Harrym do Rona i Lockharta. Ron pyta, co to za ptak? A Harry patrzy na Fawkesa i odczytuje, że tak powiem, jego zamiar.
Myślę, myślę, że on chce mi przekazać, że może nas stąd wydostać.
No.
Jednak wolę to nie do powiedzenia, jak oni już sobie tam wylatują. Nie?
Co to za ptak?
Co to za ptak?
<laughs> Babcia opiekła placek, a dziadek też ma kapcie. <laughs> No tak, to tego typu właśnie dialog.
Tak. Owszem, owszem. I teraz najważniejsza scena, której nie było. Mianowicie widzimy w filmie, kiedy Harry rozmawia już z Dumbledorem, gadają sobie o mieczu, straty taty i bataty, tak? Nie ma tego, co było w książce, mianowicie rodzice Ginny, Ginny i rozmowa z dyrektorem. Natomiast tutaj jest, jest ta sytuacja pani Weasley, jest Ginny, jest. I Ginny oczywiście boi się, że zostanie z Hogwartu wydalona. Jest to dłuższy dialog z Dumbledorem, który tłumaczy jej, że mądrzejszych czarodziejów Voldemort wyprowadził w pole, więc nie zostaniesz wyrzucona. Oczywiście pani Weasley opieprza Ginny, że jak mogłaś być taka nierozsądna, czytać taką książkę, ufać czemuś. Wiecie, generalnie to wszystko, co było w książce, więc tutaj nie ma sensu, yy, nie ma sensu tego przytaczać, ale tej rozmowy zabrakło, bo wątek Ginny w zasadzie zaczyna się w momencie, kiedy Riddle mówi, ona otworzyła komnatę tajemnic, po czym wylatują z komnaty tajemnic i wątek Ginny się kończy, nie ma.
No ona taka była tam, bo, musi, bo ktoś tam musiał być, bo coś się tu rozchodziło w końcu, nie?
Zbędna.
<laughs> O, i to jest ta jest najlepsza scena.
Ulubiona twoja scena.
Moja ulubiona scena.
No.
Scena, kiedy e, <laughs> Harry e, idzie już sobie i pan Malfoy idzie. Znaczy oni wychodzą chyba, nie?
Tak, Harry uwolnił Zgredka.
Tak. Tak, Harry uwolnił Zgredka i pan Malfoy odwraca się i Avada! I chce zabić Harry'ego na korytarzu w Hogwarcie.
W komnacie tajemnic.
A ty, tak.
Dodajmy. No w komnacie tajemnic, kiedy to zaklęcie pojawiło się w Czarze Ognia, ale to już pomińmy. To był idiotyczny... Chyba do tej pory wiele osób zastanawia się, jak Malfoy mógł chcieć zabić Harry'ego. No to w pierwotnej wersji scenariusza Avada nie pada, tylko po prostu Malfoy odwraca się szybko do, do, w kierunku Harry'ego i patrzy na niego morderczym wzrokiem. I wtedy próbuje unieść różdżkę, ale żadna Avada ani żadna inna klątwa nie wydostaje się z jego ust.
Może to nie byłoby tak absurdalne, gdyby nie sam fakt, w jakim, w jakim, <laughs> w jaki sposób zostało to wykonane. Z takim zamaszystym, takim już zamachem, takim głosem, Avada!
Z rozwianym włosem.
O, kurde, jakby nie wiem, jakby największego wroga chciał zabić. Nie, to jest um,
Tak. Także to wszystko, co, co mieliśmy chęć wam zaprezentować, ponieważ są jeszcze jakieś takie małe detale, ale nieznaczące pierdółki, ale
głupota. Nie mieliśmy już chęci ich opowiadać. <laughs>
super. Nie, po prostu pokazaliśmy wam takie najciekawsze bądź najśmieszniejsze wzmianki, drobnostki, które czasami nas wkurzały, gdzieś uwierały i rzeczy ważniejsze, bardziej istotne sceny, których brakuje. No ale zastanawiając się, czego mi najbardziej brakuje, czego tobie najbardziej brakuje z tego, co było w scenariuszu?
Ale... Ale to pff, nie wiem, bo chciałam powiedzieć o scenie tym, z tym listem miłosnym od Ginny dla Harry'ego.
Ale nawet scenariusz tego od początku nie przewidywał.
No szkoda, no. Pikle z ropuchy i takie tam.
Wiesz co, może to się wyda głupie, ale chyba najbardziej mi zabrakło tej sceny z McGonagall, która została przez Hermionę przekonana, Do tego, żeby opowiedzieć legendę. To jest taka drobnostka, ale dla mnie miałaby duże znaczenie do odbioru postaci.
A, a tak, a dla mnie, dla mnie najbardziej to chyba ta Hedwiga dziewiąta Vernona. Bo to by było logiczne, no. Dwunastolatek nie byłby w stanie takiego wielkiego grubasa wyciągnąć z okna, no sorry, ale nie.
No nie?
A prędzej by ręce mu zostało Ron wyrwał, niż ten by go wyciągnął, więc ta Hedwiga...
Ale jaką Ron miał też siłę.
Tak, dlatego ta Hedwiga tutaj jest niezbędna. A co wy myślicie, czego wam zabrakło w filmie, oczywiście z tych scen, które były zawarte w tym scenariuszu? Czy film był, czy film zyskałby, gdyby te sceny były, czy może by stracił? Ja uważam, żeby zyskał. Taka mała... <laughs>
No ale nie, no, ten, ten Neville i Seamus, nie.
No nie mówię o wszystkich, tak? No te takie no sensowniejsze, które skomentowaliśmy, żeby się przydały.
Znaczy ja, ja bym powiedział, że jednak się to gdzieś tam równoważy. Te złe z tymi dobrymi gdzieś się równoważą. I patrząc, jak złe były tutaj niektóre rzeczy, to może lepiej, że film był w ogóle pozbawiony tego wszystkiego. No nic, dajcie znać, subskrybujcie kanał, trzymajcie się ciepło, cześć!
Cześć.